Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4, Dwa Światy, czyli razem, a tak osobno. Płynie sobie statek i jest Madzia.
I jestem, dzień dobry.
Jakiś tutaj włóczęga chodzi, albo jakaś pani listonoszka.
Bezdomny.
A to piąta rano to Magda to na pewno bezdomna. <laughs> Czekaj, ej, ona ma wifona na głowie, a nie, to jest koleś! Magda to jest koleś.
No bo dobrze powiedziałam, że bezdomny.
<laughs> Patrz, o Jezu. Kochałabyś? <laughs> Nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Wiedziałem. Słuchajcie, dzisiaj następuje dzień, kiedy po raz pierwszy Zuzia pójdzie do szkoły, także my z Magdą jesteśmy, znaczy jestem bardziej podekscytowany tym faktem niż Magda, wiadomo, umówmy się.
Tak, zdecydowanie.
<laughs> Natomiast Madzia ma dla was emotkę odcinka, to po pierwsze.
Karteczka.
Karteczka. Po drugie, razem z Madzią zapraszamy was na G2A, gdzie z kodem UNDEC i Madzik macie 3% zniżki cashbacku, a na dole jest link oczywiście w opisie filmu. To po drugie. Tak, a po trzecie?
A po trzecie?
A po trzecie szkoła. <laughs>
Mhm.
A po trzecie, słuchajcie, jako...
No to stąd karteczka, słuchaj, no bo wiesz, ona idzie do szkoły, może jaką kartkówkę na starcie dostanie, czy coś, to tak tematycznie.
Tak, tak. Bardzo. A po trzecie, Magda, wiem co chciałem po trzecie, widzisz? Już wiem. Wyjeżdżamy, słuchajcie, łapać dzisiaj ostatnie promienie słońca, dlatego że jest środa, czwartek, piątek, sobota i słuchajcie, koniec. Kończy się lato, kończą się wakacje, znaczy ciepłe. Dzisiaj jest ostatni dzień szkoły, czy tam jutro, nieważne, czerwiec jest, halo, czerwiec mamy, <laughs> dzień dobry, więc
Zakończenie roku szkolnego do spraw, tak.
właśnie, więc cała rodzina, słuchajcie, znaczy dwie w sumie rodziny pojadą na wakacje wspólne. Myślimy, że do Salwadora na spokojnie pójdziemy, słuchajcie, jakieś tam jaskinie, tropikalne dżungle, lasy, chciałem powiedzieć lasy płodne, Magda.
No, to dokładnie, no słuchajcie, no bo co, no bo za... Aj.
Lasy deszczowe, jak to są te lasy takie te, co tak, te, ale takie te lasy tak, co tak, to tak, no, co tak bardzo tam pada deszcz i deszcz, pora monsunowa, deszczowa, jak to się nazywa?
Dżungla. Deszczowe. Puszcza?
<laughs> Lasy tropikalne, deszczowe lasy, no nieważne.
Nie wiem, no. W każdym razie idzie jesień, słuchajcie, zimno, karaluchy w dupie, no to musimy skorzystać jeszcze wcześniej, no.
Tak. Oj, proszę bardzo, proszę bardzo, już wstała, już, to wiesz co, chodź, ja cię załatwię.
Siku, prysznic i jeść.
Ty masz bardzo sprecyzowane potrzeby dzisiaj.
Proste, zawsze mam takie same.
<laughs> Czekaj, Wojtek widzę, że o.
Mniej więcej nie trzeba. Właśnie, Maciek, my do dzisiejszego dnia, no co to ma być? No to związek małżeński i co? Nie ustaliliśmy dalej dnia kebaba.
A właśnie, no musimy ustalić, słuchajcie, obiecujemy sobie z Magdą, że ustalimy sobie dzień kebaba i będziemy w ten sam dzień, raz w miesiącu, zawsze zamawiać jedzenie. W sensie kebab na talerzu to jest taka dobra potrawa, albo w placku. W bułce.
A nie. Jak raz w miesiącu? Ty jesteś normalny?
Ale co tydzień?
No a jak?
Ej, naprawdę?
No oczywiście.
Ej, to ja jeszcze, to musimy to... Magda, ten...
Jak to się popitoliło chyba. No oczywiście, że raz w tygodniu.
Wprowadzamy ten dzień od czerwca. <laughs>
Dobrze. Akurat.
A że czerwiec mamy dzisiaj, no to czekaj, to...
Mhm. Nie no, dzisiaj to tak nie, no tak w sobotę nie.
Nie no, nie, w sobotę to nie.
Weekend to albo grill, albo burger, nie wiem, wtorek.
A może środa, czwartek?
No w sumie...
No czwartek to już prawie taki weekend niby, ale wiesz, wtorek takie pocieszenie po poniedziałku, gdzie wracasz do rzeczywistości.
Aha, to jest takie pozytywne wzmocnienie.
Czekaj, ja jeszcze wiem lepiej. To my sobie uzgodnimy sami w niedzielę przy rodzinnym obiadku przy mizerii schabowym, a nam niech dzisiaj widzowie napiszą, kiedy jest najodpowiedniejszy dzień kebaba.
Tak.
Czy to wtorek na pocieszenie, czy czwartek przed weekendem.
Tak. Tak.
No, bo środa to nie, środa to inny dzień.
Tak, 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 tak. Dobrze, to ja się z tobą zgadzam. W ogóle Magda, zobacz, jak ona jest pilna. Zobacz, sama wzięła i sama robi lekcje. Sama przed szkołą robi lekcje. Widzisz to?
Słuchaj, ja mam dwie opcje. Albo sprawdź, czy to nie było, wiesz, podmienione w szpitalu, albo po drugie, czy nie uderzył łebkiem od próg. No, bo to nie może być twoje dziecko.
Znaczy o próg, o lampkę tutaj tą nocną, tak wiesz. Wstawała, pierdykła, dzynk, dzień dobry, zadzwoniło.
Ty, o ten parapet od okna.
<laughs> O, ej, czy ty wiesz, że tak kiedyś zrobiłem? Magda, spałem u znajomych, słuchaj. Oni mieli ale słuchaj, oni mieli wystające parapety z okna, no nie?
A ja mało razy zrobiłam.
I posadzili mnie na łóżku gdzieś tam właśnie, o, ktoś dodał, a to Maxis, a dzień dobry Maxis. I właśnie spałem pod parapetem, ja rano wstaję, ty Magda, jak mi zadzwoniło. Ja widziałem pierwszą komunię świętą od razu, dzień dobry. No.
I chrzest ci się przypomniał.
Od razu, <laughs> sekundę. Czekaj, bo ja się zaiszczam. Czy to jest moja bathroom? Tak, moja. Idź.
Ale u ciebie syf?
Gdzie syf?
W korytarzu.
Ej, ale dlaczego tak?
Może zumby tu nie kupił.
Kurde. To ja kupię, czekaj. To jest robo-odkurzacz. Chciałem być Robocop. <laughs> Robo? Będzie robo? O, robo odkurzacz, patrz, widzisz? Patrz jak ładnie.
Piękne.
A ten droższy ja bym chciał. Gdzie jest ten droższy? Ten lepszy, tu.
Niżej.
I weźmy go sobie, słuchajcie, niebieski tym razem. Panie Maxis, pan się odczepi dzisiaj od nas, no. Ja nie wiem. Jak nie...
Ty uwierzysz, że o północy Maxis sobie te dodaje?
No to jest hit, nie? Czaisz?
Ty weź to w przedpokoju, postaw tu od lewej strony. O te...
Że tu?
No chociażby, tylko obróć, o. Iu.
To czekaj, to zaprogramuję, żeby to leciało po całym piętrze.
A to twoje karmidełko też zaprogramowane? No, czep się najpierw od kurzacza, no.
No
A to później.
Ona jest... Czekaj, czekaj. Co 6? No to może być.
No to dobra. Nie, co godzinę powinno być, dobra. A tutaj...
Co, a nie da się co godzinę, Magda? Co 3. A nie da się co... Ty patrz, fakty...
No.
<laughs> Ustawienia.
No.
Czemu nie mogę harmonideru?
Bo jesteś ułomny.
Czekaj, no a dlaczego? Dlaczego?
Dobra, daj, bo jest włączone.
Ustawienia, o.
Bo ty chciałeś to ulepszać, no.
A no tak.
A ty nie możesz ulepszać.
To czekaj, zacznij już.
No.
O, patrz, idzie do szkoły. Pierwszy i ostatni dzień. <laughs>
Okej.
No co, no wakacje się zbliżają, tak?
No tak, tak, no musimy sobie, wiesz.
Wakacje. Tyryryryryry.
I nawet lekcję prawie skończyła.
Kanikuły i tak dalej, jak to było szło. Tak, ona zawsze, właśnie, ona zawsze te ruskie motywy.
How do you do you do? O, masz kanikułę swoją, proszę, patrz jaka kanikuła. Ej, ty patrz. Prawie Magda kanikuła. Ty słyszysz chyba wszystko, jak kanikuła prawie.
A, to czekaj, to ja sobie dźwięk włączę.
No dzień dobry.
No co, dzień dobry, zawsze mnie przyzwyczaisz, że bez dźwięku teraz nagle włączę.
Włącz se, włącz se. Ucz się pilnie. Dobra, ty sobie tańczysz, taje.
Dobra, muza.
Dobra, muza. A ten... Aha, on z dołu tą zumbę rumbę? W ogóle cynamon na blacie koło tortu.
Właśnie schowaj ten tort, będzie na później, jeszcze ktoś to zje.
Już, tylko popatrz. Patrz, patrz na tą...
I dalej ci wypomnę, że mojego tortu nie jadłeś.
Ja żałuję teraz. Magda nawet nie, że ja bardzo żałuję, bo mi cukier spadł bardzo. <laughs> Ja...
Nie martw się, ja sobie tak za miesiąc znowu nowy zamówię.
Słucham, a z jakiej okazji, przepraszam?
A to przepraszam, u mnie na Instagramie ostatnio było, to znaczy ostatnio w kwietniu, że bez okazji można sobie zamówić.
Czy ty widzisz? Zobacz, zobacz.
No co, no sprząta.
No można, ja wiem. No patrz kretynkę, no sprząta tu gdzie nie trzeba.
No, posprzątało jedno tam dalej, no poczekaj, resztę też wysprząta.
Myślisz?
Oczywiście, do roboty.
Idź, Candy. Idź i pracuj dzielnie. Ale nie w tej Czy ona pójdzie w bieliźnie?
A, czekaj teraz. Nie, ona ma jeszcze godzinę czasu, idzie teraz na jakiś tam, wiesz, porno czat.
No, dobrze, to niech idzie. Poczekaj, Madzia, ja zobaczę. Ej, to jest durne. To jest durne.
<laughs> Maxis też.
Panie ma... Co? Cozy Farm with Bar and Co. Super, świetnie.
Dobra, poprzeciągaj sobie to do kosza na dół, nie będziesz macał.
Nie, poczekaj. Chodź tu. Zacznij sprzątać. To ma być posprzątanie, mnie to nie interesuje. Idziemy do ciebie. A, ty masz kanikułę dalej. A nie, już nie kanikuła. Chociaż nie, leci kanikuła, czekaj.
Nie, ja teraz ten... Nie, ja teraz Koszmar z ulicy Wiązów.
Mam talent. Nie, to mam talent, zobacz.
To włącz mi Koszmar z ulicy Wiązów.
Mhm. Oglądaj film. Simder?
No.
Czekaj, co? Wietrzne wzgórza, o.
To jest dramat.
To jest dramat! <laughs> Sims 3! Kocham Sims 3. Jaka w ogóle muza!
No mówiłam, że dramat.
<laughs> O, czekaj, czekaj, czekaj. Małgonia idzie. Czy ty idziesz? Małgonia 2.0. Czy ty idziesz to włączyć, tą rumbę, czy ty potem... Aha. No tak, talerz weźmie, ale sierść już nie posprząta. Siwa pała jedna.
Jeszcze zdążę, no.
To jest po prostu skandal. Patrz tu!
Cierzech czepnął.
No patrz tu! No patrz, no!
No sprząta właśnie, czekaj, zaraz ci jedno zniknie, zobaczysz. O!
Dwa.
Nawet dwa.
To jest niewiarygodne.
Widzisz?
Ale koło siebie już przyjechała i co?
It's magic.
It's a kind of magic.
Magic, magic.
Czy ona ma iść do... Ej, będzie miała awans! O! Ale...
Nie będzie.
Bo nie ma zrobionej tej fotografowania?
Tak. Mhm.
Idź do pracy. A czemu ona nie chciała iść do pracy sama? Czekaj, co tu się wydarzyło?
Bo trzeba za rączkę trzymać.
Ej, ale zobacz, nie ma żadnego święta dzisiaj, jest godzina 10:18, a ona nie poszła do pracy sama. Dlaczego?
Bo ona ma... Na 11 chyba pójdzie.
Downa.
To też po tobie.
O! Moda przyszłości. Czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest? Candy prowadzi wywiad z projektantem, którego stroje robiła w ostatnich sezonach prawdziwą furorę.
Kogo to? O.
Pod koniec celebryta odbiera telefon i wychodzi na chwilę z pokoju. Pakując dyktafon i notatki, Candy dostrzega na pobliskim biurku otwarty szkicownik. Przez moment stara się poskromić ciekawość, ale ostatecznie nie może się powstrzymać i zagląda do środka. Zamaszyste szkice są z całą pewnością częścią nowej, niezapowiedzianej jeszcze kolekcji. Gdy pstryknęła szkicownikowi... Gdyby pstryknęła szkicownikowi kilka fotek i opublikowała, zdjęcia na pewno by zostały uznane za cenną zdobycz i przyczyniłyby się do wzrostu jej popularności. Większość simów jednak uzna to za bardzo nieprofesjonalne posunięcie. Co powinna zrobić? Nie, ja bym...
Tak.
Co?
No zostawić.
Ale ona pracę... A, zostawić. Myślałem, że chce, żeby pracę straciła, żeby była bezdomna potem jeszcze.
Się chyba potrzaskało dzisiaj.
Mhm.
Już totalnie.
Zostaw. Nic nie rób.
Wiecie co? Szybciej ustanowcie ten dzień kebaba, bo on nie domaga.
<laughs> Excuse me.
No.
A to już tak na dzień dobry miała takie... Pracuj ciężko sobie. Dobra, teraz Madzia. Halo Madzia. A ty sobie... A, ty jesteś w romansie jakimś.
W dramacie. Nie widzisz?
Dramatyczny romans.
No.
<laughs> A tam ten dziś się kręci w ogóle. A to u ciebie tak sika?
No zęby myję.
A patrz, on liczy dni do wyjścia. Do kebaba!
No.
A ty co? Aha. Cudownie. A będziesz może jakiś awans miał czy coś? Nie.
O właśnie, ty do roboty zaraz idziesz.
Idę. To też sama dzisiaj.
O.
W ogóle słuchajcie.
Możesz mieć awans, jak weźmiesz sobie ciężką pracę, to tak minimalnie, ale może.
Myśli. O, znowu. No, <laughs> świetnie, Maxi. Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie.
<laughs>
W ogóle słuchajcie, zapomnieliśmy zupełnie na śmierć z Magdą o krowokwiecie, który...
Nic nie potrzebuję i tak.
Czekaj, nawieziemy go może. Różą.
Moim kwiatkiem od Wojtka spadaj.
No chodź, nawieziemy go.
Swoją kupą go nawieź, wiesz? Proszę się ustosunkować.
No. <laughs> Magda!
Nie.
Czemu nie mogę go Maxis! Odczep się.
Wyłączyłbyś to wreszcie.
A to się wyłącza?
Ja to już dawno wyłączyłam. W powiadomieniach.
Aha. Pogłębiaj wiedzę. Nie, no to zostawimy to bez sensu zupełnie. To czekaj, Madzia, może tobie coś damy, żebyś... Chodź, może zrobić jedzonko jakieś. Czekaj.
Jest dużo jedzenia, daj mi spokój.
Nie chcesz nic sobie pogotować? Tak to ci odpręża zawsze.
Wiesz co ja chcę? Chcę iść do komputera i sobie z Emily porozmawiać.
Aha, no dobrze, tylko poczekaj, bo ten poszedł do pracy.
Ja się stęskniłam.
Ciężko, tak? A może Emilia nie będzie się teraz na czacie i co wtedy zrobisz? I co wtedy zrobisz?
Porozmawiam z nią. Społeczne?
Czekaj.
Więcej?
Jesus. Sieć.
Społeczne.
Nie, społeczne. Rozmawiaj z...
Rozmawiaj z...
Nie ma. A jest!
Jest. Dziękuję.
Kurde, nie wierzę.
Ha?
Nie wierzę. <laughs> Nie ma. Jest, dziękuję. <laughs> Jaka w ogóle kultura pełna.
Mhm.
No dobra, idziesz. Aha, mamy usługi za zero, no tak, to jest racja.
No. I dobra, i przyspiesz, niech ktoś wróci z tej roboty. No wszyscy poszli do roboty, a ja tylko w domu siedzę.
No siedzisz. Bo ty teraz masz zasłużony odpoczynek, zasłużone wolne, Magda. Bo no jakby nie patrzeć, jesteś na 9. poziomie. 9. level, halo. <laughs>
No tak, tylko ja bym chciała ten 10.
Gadasz z nią?
jednak.
Ej, wy się bardzo lubicie nawet już. Ona jest sportowcem, ty!
Mhm.
I ma romantyczne...
Dlatego ja się z nią przyjaźnię, bo ona tak dobrze wygląda.
Aha, więc bierzesz od niej po prostu super metodę na zgrabny, płaski tyłek.
Jaki płaski?
Znaczy wypukły płaski brzuch.
No, płaski brzuch, a tyłek to ma ładny, skoro ćwiczy.
Krągły, taki jak Chodakowska.
Mhm.
Co to jest? Oskarżenie o plagiat. Co? Bloger konkurencyjnego Jak zignoruj?
Zignoruj.
Magda, ja nie... To jest mój... To jest o mnie chodzi!
Tylko winny się tłumaczy.
Bloger konkurencyjnego serwisu pisze post za postem, twierdząc, że Maciej ukradł jego post. W ciągu kilku następnych dni to przerodzi się w wielki skandal internetowy. Czy Maciej powinien bronić się, pisząc w odpowiedzi własny post, czy siedzieć cicho i poczekać aż... Nie, no Magda, ja walczę. Ja walczę! Ja walczę.
A se walczę, CV wysyłam.
A co tu się z cynamonem? W końcu pewnie odnajdzie drogę do domu. Magda, cynamon nam uciekł!
Co ci poradzę?
Ej. Maciej napisał zgrabną ripostę i teraz cały świat wie, jaka jest prawda. Widzisz? Widzisz? Trzeba walczyć z takimi chamami, prostakami. Cymuś, gdzie ty jest? Ale patrz, on jeszcze sobie tu stoi. Cynamonku! Ej, on nie może nam... Nie, uciekaj. Pójdziesz czy nie pójdziesz? Cymuś. On ma jakąś taką mordkę spuszczoną, Magda, w dół. Ja się o tego kota niepokoję.
Że ma spuszczoną mordkę?
Tak. <laughs>
To się obróć i popatrz na Czesława. No.
Śpi. <laughs> A czekaj, bo on gdzieś idzie, drepcze, drepcze i co, nie wydrepcze nigdzie?
<laughs> No to tak samo.
No gdzie on? Przecież... A nie mogę na niego mogę na niego kliknąć, halo.
No i tyle.
Czekaj, a może go na przykład zawołać?
I tak ucieknie.
Myślisz? Nie możemy się temu...
Tak, bo on zawsze musi uciekać, potem klikasz na telefon i żeby, wiesz, ogłoszenie gdzieś tam i on wraca.
<gasps> Twój mąż ma awans.
<gasps> Widzisz, ile pieniędzy przyniósł? Będzie nowe kozaki?
Wojciech <laughs> Z pomponem. Wojciech awansował i teraz będzie pracować jako wybrakowany kapral. Czemu wybrakowany? Wojciech dodatkowo <laughs> teraz zarabia dodatkowo 20 na godzinę i otrzymując w sumie 54 na godzinę.
Nie wiem, pewnie jakiejś klepki mu brakuje czy coś.
Wojciech otrzymuje również bonusy 756, medal dociekliwości i nowe ubrania. O!
W końcu ja nie będę musiała mu kupować.
Ale czy on zmienił jakąś swoją to... Nie, no nie ma chyba niczego innego.
Nie, on wcześniej miał taką koszulkę, teraz ma chyba marynarkę taką bardziej, wiesz?
A, faktycznie może. Poczekaj, zobaczymy, co on będzie potrzebował do pracy znowu. Sprawność fizyczną, to da się zrobić.
To dawaj go na jogging, niech biega. Co? Ale tam głodny, było się najeść na stołówce.
To czekaj, tylko jeszcze te... Ale gdzie to się te ogłoszenie Magda robi?
Oj, to ja zrobię, ganiaj go tam, a mną klikniesz.
Aha, ganiaj go. No dobrze. Głodny jest, no, na stołówce nie...
Poza tym kot jeszcze nie uciekł do końca. No.
No dobrze. Jogging.
Mhm.
To też ma mała kondycja w koksie, nie?
Tak, tak.
No to rób sobie ten condition.
A mu niewiele brakuje.
No, to dobrze. Bardzo dobrze. A gdzie Cymuś?
A Cynamon musi uciec właśnie do końca, bo on jeszcze nie uciekł.
Aha, on się ociąga z tym uciekaniem.
Jaki kot, taki właściciel.
Smutna jesteś. Czemu jesteś smutna? <gasps> Patrz, ty już tęsknisz, Madzia! O nie. Dobra, to czekaj, zaraz ci to... Nie ma go, faktycznie go nie ma. Zaginął. Patrz, a Czesiek i Tadeusz przez całą serię byli i do tej pory są. I ani razu nie uciekli, a ten jakiś, nie wiem, rude niewychowane.
Bo rude.
Okej, czekaj, jak to się klika tu? Nie płacz już, czekaj, napisz. Nie. Więcej opcji.
Teraz nie... O, tutaj opublikuj ogłoszenie o zaginionym zwierzaku.
O! No pisz, Madzia, pisz, nie płaczemy, tylko piszemy. Chodź. Pisz. Taki... A zobacz, wszyscy...
No ale patrz, Czesiu przyszedł mnie wspierać.
On z tym kapelutem w ogóle jeszcze, patrz, no.
<laughs> No bo to elegancki kot.
A twój gdzie jest?
No w dupie ma jak zwykle.
No, koło tabletu siedzi, no.
<laughs>
O, o.
No typowy Tadeusz.
Ale zobacz, że Magda, wszyscy są smutni.
Oj, dobra, wyjedziemy na wakacje, zapomniałem, kto będzie się przejmował.
A jak wyjedziemy, on nie wróci?
Wróci, wróci.
Czekaj, bo ta mała wróciła. Cześć! Zabawa, zabawa.
Tu do lekcji.
Czekaj, nawet zabawa. <laughs> Do lekcji, patrz, już, o. Cyk. Może oglądaj czekaj, kanał dla dzieci. Gdzie jest dla dzieci coś?
Minąłeś po lewej.
O tu, chodź.
A.
Popłacz sobie. No nie, nie. Madzia opublikowała ogłoszenie o zaginięciu zwierzaka o imieniu Cynamon. Teraz wszyscy będą pomagać w poszukiwaniach. O, widzisz? Niedługo wróci. O, o, a ta siedzi. Poszukałabyś go, kurde ty, Eriko.
A co to, jej kot?
Służy nam, to niech służy kotu. <laughs> No sorry. Za co ja jej płacę? Co to ja jej płacę, się pytam. I ty też w sumie płacisz, no ale za co płacimy?
Chyba bardziej płacisz, bo więcej kasy miałeś. A jeszcze teraz mnie Wojciech utrzymuje, to tego tak nie odczuwam.
Chociaż ty jesteś, Magda, wyżej niż Wojtek w hierarchii pracy.
A, to tak, to jestem w ogóle najwyżej.
No, ze wszystkich. Bo ja miałem tak, miałem doktora, miałem coś tam, miałem coś tam. Ja po prostu bardzo często zmieniałem pracę, bo ja chciałem być, bo ja się imałem wszystkiego. Wszystko się mnie też imało, wiesz, tu aktor, potem był aktor porno gdzieś tam delikatnie, nie?
No tak, no puszczasz się na lewo, na prawo, no a zanim trafiłeś na to, co trzeba, no to trochę zajęło.
A to prawda? O, jest smutna, biedna. Nie bądź.
Coś jest szczęśliwa, co ty widziałeś kiedyś dziecko smutne?
No popatrz tu. O.
Tu, a obok pisze szczęśliwa. Dobrze, ty czytać umiesz.
To ona jest bardzo krzywa jakaś. Jak można być smutno szczęśliwym?
Patatusiu.
No w sumie happy set. Słuchasz kiedyś happy setu?
Jedną może piosenkę i to nie jest mój klimat. Nie.
Magda. Ja już ci widzę, jak tak pogujesz ze mną do happy setu.
Nie, ja tylko wiesz.
Miłość to nie pluszowy.
Du hast! Du hast mich!
Du hast mich! Du hast mich gesagt! Du hast mich gefragt!
Dokładnie.
No, to wszystko słuchajcie w temacie. <laughs> Czy ty masz jakieś lekcje? Masz. Rób. O!
Pandziaszka.
Księżycowa panda. No. Aha, no tak, patrz jaka porządna. Rączki umyje. Gdzie jest Wojtek? A ty już pobiegałeś? Ale nie masz punktu umiejętności. Ty halo. Jak ty się zachowujesz? No tak, bo musiał pojeść. Nie, panie Wojtku, proszę bardzo. Zapraszam serdecznie. Uprawiaj jogging do granic możliwości. Już. Magda, ty sobie dobrze żyjesz, jak widzisz. U ciebie wszystko jest super, <laughs> jak zawsze.
No jest zawsze.
Candy w pracy, Undec w pracy. No czekam, aż oni wrócą i będziemy ruszać słuchajcie na vacation.
A o której wy wracacie? Dopiero o 19:00?
Ja o 19, a Candy o 18.
No dobra.
Ej, czekaj, czy ja mam... Ej, Madzia będzie awans. Czy nie będzie awansu?
Będzie.
Myślisz, że będzie?
Mhm.
Boże, oby się udało. Oby się...
Będzie, będzie.
Będę wyżej? Będę na <laughs> trzeciej pozycji. Świetnie. Wow, po prostu szaleństwo.
Dobra, i co?
Uuu! Magda, podciągaj kieckę do góry. Szalejemy.
Po co? Ty masz candy, nie ona ci podciąga.
<laughs> Jezus. Ty masz Candy. O, Magda, 18 trzeci poziom umiejętności tanecznych. Słucham.
No wzięłam je tam na... No. Weź ten talerz, żebym posprzątała. Bo Małgonia to jakaś nieobrotna.
Właśnie nie wiem, co tam Małgonia ćwiczy jarząbka jakiegoś. Jestem z nią i jestem z nią. Jestem nią bardzo zniesmaczony. Biegasz? No biegaj. Ej, w sumie ja bym też się pojoggingował. Teraz jest ciepło, to mógłbym się pojoggingować. Dawno nie byłem na joggingu. A co to jakieś dyskusje pod naszym domem? Przepraszam bardzo, czy to jest pole dyskusyjne? Proszę stąd, to jest prywatny teren. Halo.
Magda, twój Wojtek usycha z miłości.
No to chodź do łóżka.
Jezu. Are you normal? No dobrze.
To jest właśnie normalne, wiesz.
Chodź.
Że ty się Candy wstydzisz, to już inna sprawa już.
<laughs> Jakbyś z nią była, też byś się wstydziła. <laughs> Czekaj, czekaj. Madzia, tańcz. Nie, już nie tańcz. Czy ty kończysz joggingować?
No już biegnie do domu, o.
Nie, on jakoś tak biegł, nie biegł, biegł, nie biegł. O, i Candy wykonała...
O, ta wróciła, dobra.
Ta wróciła tylko, że wiesz co, ona... O, kto do ciebie dzwoni? No ty...
<laughs> Ten stary, no.
Nie, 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 to jest za dół.
Nie powiem, żebyś nie pykał.
<laughs>
<laughs>
Nie wierzę, nie wierzę. Czekaj, ja idę... Idź zjeść, młoda, idź zjeść. Weź sobie resztki, bardzo domową zrobiłaś doskonale. Czekaj, bo...
Kto do mnie dzwoni?
Emily. A impreza na klifach.
Nie, dobra, no ja bym bardzo chciała, ale że zaraz ty wracasz i idziemy, no, na wyjazd, no to nie.
Nie dzisiaj. Jedziemy. Czekaj, to jeszcze ja Candy wykąpię, niech sobie podwozie umyję, bo jest jeszcze nieogarnięta życiowo.
Tak, niech nie cuchnie.
Gdzie to jest? Tu. Idź wannę. Do wanny wmaszeruj raz. Pytanie jest takie, czy będzie awans? Magda, nie będzie awans.
Będzie, będzie, na bank będzie.
Myślisz? A to nie musi być do końca tak bardzo, bardzo, bardzo?
No ale to złote ma zatrybione, więc powinno być, przynajmniej tak kiedyś było. A jak coś zmienili i zepsuli, no to wiadomo, czyja wina.
Oni w kółko psują. A teraz będzie Isla Paradiso i znowu będzie zbugowane.
No.
Zobaczycie, ja wam to mówię. Jestem tego pewny.
Niestety też to podejrzewam.
Madzia, ty masz Isla Paradiso w trójce, nie?
Ja wszystko miałam w trójce.
To ja bym potrzebował od ciebie Isla Paradiso.
To weź.
<laughs> To se weź w ogóle. To se weź.
No a co, nie masz? A nie, to ci...
Magda jest!
A. No mówiłam, że będzie.
No. Patrz, Wojtek awans, ja awans.
Dobra, no to skoro awansa dostałeś, to teraz organizuj wyjazd.
Aha. Pięknie.
No co, kto więcej mamony przyniósł do domu? No ty.
No ja, czekaj, to jeszcze tylko się wysiusiam. Szybciutko. O, chodź, skorzystaj. Musimy poczekać, aż skorzysta, bo w tych Simsach jak klikniemy teleportację, to oni od razu automatycznie będą na wakacjach. W sekundę, bez taksówki. Też bym tak chciał w sumie. Tak pomyślę sobie, chcę być teraz w Pizza Hut. Jep, jestem w Pizza Hut. Nie wiesz co chodzi. Magda, a ty jadłaś to ciasto Pizza Hut nowe w San Francisco, czy nie?
Nie, ja już dawno w Pizza Hut byłam.
No to nie, to musisz pojechać w weekend, koniecznie.
Jezu, już mam jechać do Maka, bo jest nowy kurczak chrupiący jakiś tam.
No to pojedziesz do Maka, potem do Pizza Hut. To spokojnie, zgłodniejesz po drodze.
Patrząc na to, że ostatnio jem 2 razy dziennie, bo nie mam czasu ani ochoty, no to na pewno zdążę zgłodnieć.
<laughs> No to widzisz, idealnie.
Dobra, ja mu zobaczę teraz tak, co Wojtek? Wojtek? Jezu, on jest brudny, śmierdzący, niedomyty! Taki na wakacjach nie będziesz śmierdział, na pewno nie, wynocha. Magda, ty też jesteś głodna, sikająca. Czekaj, ja nas doprowadzę do porządku i pojedziemy. Tylko gdzie to jest? Tu. Ja się w domu jeszcze nie odnajduję do końca. Skorzystaj. Ten się robi i mała też śmierdząca. Co wy? Dlaczego wy wszyscy śmierdzicie dzisiaj?
Geny.
Weź prysznic. <laughs> Geny. O mój Boże.
No coś, co to nie ja zrobiłam, no.
No ja wiem, no ja rozumiem. O! Ale mamunia! Nie no, nie będziemy się spotkać w niebie u świętego Piotra. Nie, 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 nie dzisiaj, mamusiu, nie. Dobra, ona się idzie umyć. Wszyscy się proszę ładnie ogarnąć, bo jedziemy. Halo! Walizki spakowane jest 20. Zajedziemy tam znowu na pierwszą w nocy. I Magda będzie strzępiła jadaczkę na wszystkich.
O, będę, bo nie wyspano, spać i w ogóle, no jak to, tak to, no.
Tak. Się będzie tłukła potem w tym golfiku moim. I świercze. Słyszysz to świercze? I.
No.
<laughs> Ale dom jest ładny, bardzo mi się podoba.
A to będą jakieś orientalne.
Co? Świercze? A no tak.
A?
Cykady, Magda. <laughs>
A.
Czy, halo? Czy, co ty robisz? Aha. Blok modowy, okej. Wojtek, ty się ogarnąłeś. Magda... Zjedz. Tak, ty już idziesz jeść. Candy, okej. Undec. Zabawa. To idź na ten telewizor szybko, ale dosłownie szybciutko. Sam oglądaj film. Telewizję. Dzień dobry. I młoda, ogarnięta życiowo.
A czekaj, bo mnie tam na romanse wzięło.
A ty miałeś się barobarować.
No to nie wiem, czy to pykło. Dawaj jeszcze raz.
Nie pykło. Oczywiście, że nie pykło.
No to dawaj, no. Tak dla pewności, jeszcze raz.
Tak dla pewności. Barabarujcie się. Ewentualnie macie dwa razy pod rząd. Ale zobacz, że Wojtek dupsko mu schudło, widzisz? Od tego joggingu.
No w wojsku w końcu jest, tak?
No i od joggingu.
Przegonią go 3 razy po tym poligonie, no to wiesz.
A sraki dostanie, też mu zajdzie z jelit, to wiesz.
<laughs> Też. No. No wiesz, no w wojsku tam jest jakiś...
<laughs> Bo jak Małgonia zrobi obiad.
No, a w wojsku takie jest, że dostają żarcie, nie? No jest makrelka, no to dzielą na pół. Jak dostaniesz głowę, to się na pewno dużo najesz, nie?
A no właśnie, tam oczko gdzieś rzęska.
Więc pewnie tą głowę dostaje. No, no.
O, szkolni dręczyciele. Nie, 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 ja bym stanął w obronie kolegi, to jest definitywne. Pyk. O, dziękuję za radę. Bardzo dobrze. Tutaj się, proszę bardzo, scena dantejska wydarza.
<laughs>
A do ciebie ktoś dzwoni. Wynocha! No, to weź tam... To wiesz co, Magda, pojedziemy na początku drugiego odcinka, znaczy następnego odcinka, drugiego odcinka.
No niech ci będzie.
A teraz będziemy kończyć, o. A ty już... Czemu ty... A ty smutna i bzykando, no to jest Magda cała. No, także moi drodzy, oczywiście dla was Lowki Kiski Besowski była Madzia.
Byłam.
Byłem też ja. Za tydzień, słuchajcie, jedziemy do Sylwadorady na wakacje.
Mhm.
Także tak, no, to Madzia machamy jak w familiadzie.
Pa, pa!
<laughs> Trzymajcie się, cześć i pa pa! <laughs>
Pa!
Ale zdawnie nie musielibyśmy wyglądać.